Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Na początek tutaj spadamy w dół tym tunelem i lecimy od razu w prawą stronę. Mamy zaginionego, jednego z wielu zaginionych, których trzeba tutaj odnaleźć. To jest, każdy z nich mówi jakiś kawałek tekstu, który tu pewnie ma jakiś wpływ na historię, ale niestety nie mogę teraz wrócić po prostu tym korytarzem do góry, tylko dotrzeć do najbliższego kamienia szybkiej podróży i w ten sposób przenieść się na górę. Jestem w tej krainie takiej mrocznej, ciemnej, aczkolwiek niezbyt trudnej do przejścia. Trzeba tylko uważać to zmniejszające się kółko. A tutaj już niedaleko będzie kamień szybkiej podróży. Więc raz, dwa, trzy i jesteśmy przy kamieniu. Przenosimy się na górę i powyżej kamienia, po prawej stronie, widać miejsce, w którym można sprawdzić, ilu już zaginionych odnaleźliśmy. Tu właśnie myślę sobie, gdzie to było, gdzie to było, a to było chyba właśnie tam. Więc teraz przenosząc się szybką podróżą w tamto miejsce, sprawdzę, ilu tych zaginionych na ten moment mam odnalezionych. To jest takie kolejne zadanie, znaczy kolejne jedno z zadań dodatkowych, bo na pewno nie jest to wymagane do przejścia całej gry, żeby ich wszystkich odnaleźć. Tylko jakby wydaje mi się po to, aby zdobyć, nie wiem, może trofeum, no i żeby bardziej poznać historię całą tej gry. No, nie tej gry, tylko poznać bardziej całą historię, tak trzeba powiedzieć. Tutaj trudny skok, bo trzeba odpowiednio wyskoczyć późno, żeby się złapać tej ściany i w tym momencie podjechać. No i tutaj są te platformy tam w tle, tam już jest jeden zaginiony i go widać, który to jest drugi zaginiony, trzeci zaginiony, trzech zaginionych znalezionych, ale wiele jest tych platform, więc myślę, że około 20, 25 zaginionych w całej grze można znaleźć. Oni są zaznaczeni na mapie, a tutaj są ich teksty, które oni wypowiadają, gdy ich znajdziemy. Można tutaj przełączyć brakujące linijki, czyli kwadratem i mamy tylko te linijki, które oni wypowiadali. Więc na ten moment trzech zaginionych. Ja tutaj nie będę jakoś specjalnie się starał ich wszystkich zdobywać. Bardziej chcę przejść tą grę, sprawdzić, zobaczyć, poznać te wszystkie zagadki. Teraz możemy przejść już tędy, gdzie mamy pozwolenie na przejście wrót i zmierzamy do kopalni. Wyprawa pod powierzchnię, więc możemy przejść przez drzwi naszym bohaterem, czarodziejem, czarodziejką, raczej czarodziejem, a może czarodziejką, która nazywa się, albo który nazywa się Soli. No i znowu te takie tutaj na ten moment w miarę proste zagadki. Przeskocz, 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 zmień portal. Zobacz, czy nie ma jakiejś ukrytej ścieżki.
No jesteśmy pod ziemią, ale jeszcze nie w kopalni. Tutaj mamy taką prostą przeszkodę, po prostu trzeba wyczuć ten moment, kiedy przeskakujesz takie swego rodzaju purchawki, które strzelają płomieniami. Purchawka chyba wystrzeliwuje jeden pocisk. Tam na górze był zaginiony, a jeden pocisk, a nie kilka. No i nie płomienny, tylko taki jak purchawka. Pewnie wiele osób widziało purchawkę. W każdym bądź razie idziemy dalej. Tutaj znowu trzeba minąć te strzały. No i tu mamy już portal, dzięki któremu będziemy mogli zmieniać te światy właśnie poprzez przycisk L1. I w tym momencie widzimy już, że hop, L1, platforma, hop, tu już w sumie L1 nie miał znaczenia, ale w tym momencie L1 będzie miał znaczenie, bo musimy skoczyć L1 i mamy miejsce, gdzie możemy wskoczyć. A tu znowu L1 na górze powoduje, że są kolce, więc idziemy dalej. No i tutaj jest ten L1 powoduje, że są szybkie pociski. Tutaj na początku miałem problem, bo nie wiedziałem, jak to zrobić, bo ten pocisk mnie doganiał. Więc to już jest prawidłowe przejście, kiedy tam przy końcu trzeba trochę poskakać, pozmieniać. Właśnie hop, zmiana, hop, zmiana i hop. I teraz on już strzela w ten słup, więc jesteśmy uratowani, a tu już możemy spokojnie przeskoczyć na drugą stronę. I mamy też kamień szybkiej podróży, więc jesteśmy w miarę bezpieczni, możemy szybko przenieść się do miasta, ale tam widzę, że na mapie, że jest jeden zaginiony po lewej stronie. Pomyślałem, że spróbuję do niego dotrzeć, ale tu ten skok jest trudny. Być może jest to swego rodzaju zagadka i można to wykorzystać zmianę portalu, żeby tam przeskoczyć, ale na ten moment odpuściłem i myślę sobie, dobra, idę dalej. I tu znowu pewnego rodzaju zagadka, ale tutaj wystarczyło szybko przebiec, podnieść na samej góry kamień, szybko przebiec, nacisnąć przycisk i tu znowu jest ta akcja, gdzie ten promień, ten ognista kula przyspiesza, jeżeli zmienimy portal, to zmienia się w fioletową i przyspiesza. Nie jest to takie proste, to przeskakiwanie, ale nie jest jakoś bardzo trudne i uciążliwe. Wystarczy trochę potrenować i tutaj pozostaje nic innego jak skoczyć na dół. No i znowu, nie ma tu jakichś, nie znalazłem ukrytych ścian, takich przejść. Więc tu w miarę prosto, w miarę łatwo. Przeskakujemy, zmieniamy portal. Tak nazywam to, ale no dobrze. I znowu płomienne strzały, tym razem w kolce. Fajnie, bo są checkpointy niedaleko, więc nie ma takiego wielkiego problemu, że tu musisz wszystko od nowa przechodzić. Nie jest to uciążliwe.
Nie wiem, dlaczego gra jest tak słabo popularna na YouTubie. Jest przecież przyjemna, łatwa. No ogólnie premierę miała szybciej na PC-cie, może dlatego wiele osób grało w nią na PC-cie, to na konsoli stosunkowo, no raczej tak niedawno miała premierę. No i tu znowu zagadka. Jak to zrobić? Naciskamy, szybko wskakujemy i biegniemy do góry. Tak jest. Ale jak zmienię teraz portal, to można będzie skoczyć właśnie w prawo, w lewo, w prawo. Dobrze. No i znowu mamy na dole skocznię, drugą skocznię, tylko że trzeba zmienić świat. No właśnie, w ten sposób. Zmiana, skok, idziemy dalej. Idziemy dalej, a tutaj jest zaskoczenie, bo bum, kula leci, ty jesteś zaskoczony, nie wiesz co zrobić, a trzeba po prostu, pomyślałem o tym, już jak próbowałem drugi raz w tym momencie, że może zmieńmy świat, tak? Bo często potwór zmienia się w kamień, a kula zmienia się w małą kulę. No i fuksem tutaj przeskoczyłem, bo wystarczyło dotknąć, bym przegrał, ale to było drugie podejście i się udało. No i znowu strzelająca purchawka z przyspieszającymi pociskami. Znowu swego rodzaju zagadka, czyli tu prawdopodobnie trzeba zrzucić kamień, aby przytrzymał ten głaz, który się obsuwa w dół. Więc znowu, tylko że mówię, zmiana portalu przyspiesza ten strzał, więc to trzeba w odpowiednim momencie zrobić, przeskoczyć, pach, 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 kamień na dół i teraz już tylko przycisnąć ten przycisk i mamy drzwi otwarte. Znowu zmiana portalu, skocznia, bum, lecimy dalej. No a tu mamy strażnika, który do wielkiej kopalni właśnie stoi na straży i prosi nas, abyśmy aktywowali 5 słupów. 5 słupów, które go otaczają. Musimy znaleźć te słupy, zabawa ze słupami, nowe wyzwanie. One są już zaznaczone na mapie. Mamy 5 słupów, które należy znaleźć i uruchomić. Po uruchomieniu nasz strażnik pozwoli nam przejść dalej, więc nie ma co zwlekać, ruszamy dalej przy udziale tych kolejnych zagadek. Tu mamy już kamień szybkiej podróży, więc dzięki temu będziemy mogli to Będziemy mogli szybko wracać, chociaż na ten moment nie miałem takiej potrzeby, żeby gdzieś wracać, coś kupować, nie mam czegoś takiego na ten moment. Może będzie później, że wracasz, ulepszasz broń, czy tam postać. Nie. Postać nie ma żadnych zdolności swoich. Na ten moment nie znalazłem, nie odkryłem. Po prostu idziesz i rozwiązujesz zagadki, więc w miarę to jest proste. No i kolejna zagadka. Mamy przeciwnika, którego możemy zamienić w kamień. I jak to zrobić, żeby przejść i wskoczyć tam na górę, bo stąd się nie da. Hop, hop, hop. Tu można nacisnąć, ale jak zejdziesz, to spada. Więc przywołujesz tu przeciwnika, zamieniasz go w kamień, a teraz wystarczy wskoczyć tu i co teraz zrobić? Właśnie. Podjeżdżasz do góry i wskakujesz, bo on podnosi ten głaz, więc to jest tego rodzaju zagadka rozwiązana. Ja ją tam trochę przyciąłem, bo to nie było tak, że od razu tutaj wpadłem na pomysł. Trochę tutaj się musiałem nagłowić, ale nie było to tak bardzo uciążliwe. I mamy tutaj kamień. Pierwszy kamień, który uruchamiamy. Zostaje nam 4 kamienie do zrobienia, a tutaj mamy skrót, znaczy skrót. Naciskamy, odsuwamy kładkę i mamy po prostu, możemy obejść temat dookoła. Na górze też jest miejsce zamknięte na ten moment, czyli będziemy musieli tam dojść. Więc tu mamy zagadkę. A co tu zrobić? Z góry lecą potwory, które możemy zamienić w kamień. No i właśnie, co tu zrobić? I rozwiązaniem jest to, aby ten potwór wszedł na nasz kamień. A jak wejdzie, to my go pyk, zmieniamy. A teraz wystarczy wskoczyć na kamień. Kamień ten podniżej podnosi nas i teraz z rozbiegu hopa, wskakujemy. Jesteśmy, możemy iść dalej. Znowu kolce, ale nic to, bo wskakujemy. Tutaj niestety nie zdążyłem uruchomić portalu. Tu widać kawałeczek, można na nim wskoczyć na niego i lecimy dalej. Tu jest straszna rzecz, trudna rzecz, ale jest sposób, bo wchodząc na to, trzeba podskoczyć pionowo do góry. Ja tutaj tego na razie nie robiłem, tylko próbowałem przeskoczyć w prawo i szybko zmienić portal. I to jest trudne do zrobienia w ten sposób, bo myślę, że trzeba zrobić to tak, że tu już przyciąłem film. Tak, przeskakujesz, no dobra, tutaj jeszcze można ten świat uruchomić w ten sposób. Przeskakujesz na drugą stronę, ale jak jesteś na samej górze tej drabiny, to podskocz do góry i zmień świat. I wtedy pojawia się więcej, jakby ten świat się trochę przesuwa w górę. Znowu do góry, zmieniasz świat. I w tym momencie, jak ktoś na to od razu wpadnie, to powie, tutaj nie jest żaden problem. Dla mnie był tu problem, bo po prostu źle to próbowałem zrobić.
Ale za którymś razem udało się, przeszedłem, a tutaj niestety wpadłem w kolce. Ale nic to, bo stąd już się startuje i to jest fajnie zrobione. No i tu znowu chcę się, dobra, czyli jak to nacisnę, to kolce spadną na mnie na głowę. Więc trzeba nacisnąć i uciekać. Tylko że uciekałem w złą stronę, bo to nie w tą stronę i na to wpadłem, jak zobaczyłem tą platformę, tylko w lewo, bo w lewo jest bliżej, więc krócej, więc szybciej. Hop, pyk, chociaż też o włos. No i w tym momencie przeskakujesz, to jest otwarte, przechodzisz i mamy kolejny kamień, który możemy aktywować, otworzyć. Drugi mamy już oświetlony, zostają tylko 3, więc do boju. No a tu jest ten pan, ten kolejny zaginiony, którego znajdujemy, który mówiłem, że jest tam właśnie zamknięte przejście. Otwieramy. Tutaj z tej części mamy dwa kamienie zdobyte, potrzebujemy jeszcze 3 do zdobycia, one są po drugiej stronie mapy, więc ruszamy. No i tak, tam mamy jeden kamień. Hop, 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 zmiana portalu, tutaj platforma, przeskok i w sumie wydaje się prosty do zdobycia. Bo cyk, tu skok i w momencie skoku zmiana, pyk i wchodzisz. No i kamień, i masz. Jest trzeci, który aktywujemy, zostają tylko dwa, aby otworzyć przejście. No właśnie. Tam w lewo jeszcze coś jest, jakiś korytarz. Ale na razie zmierzamy tutaj w tą stronę. Hop, drabina, lecimy dalej. No i tu mamy znowu miejsce szybkiej podróży. Kamienie dwa są po prawej stronie. Można pozwiedzać jeszcze lewą. Tutaj ewidentnie jakiś podwójny skok pewnie będzie. W każdej Metroidvanii jest podwójny skok. Może nie w każdej, ale przeważnie w każdej Metroidvanii jest podwójny skok. No i tutaj tak, standardowo zmieniamy ten kamień i sprawdzamy, gdzie możemy skoczyć. W tym momencie możemy skoczyć po tej stronie, bo jest niżej. Mamy naszą koleżankę Leirę, która nas serdecznie wita w tym miejscu. Opowiada swoją historię. I cóż, pozostaje nic innego jak polecieć w tą stronę, a tutaj są takie właśnie stwory, więc myślę sobie, dobra, nie wiem jak to przejść, na razie pójdę w tą stronę, tutaj zmiana portalu i lecimy. No ale tu znowu też nie wpadłem jak tam wejść, bo mam za mało skoków mam, więc albo będzie podwójny skok, raczej tak, i wtedy tutaj wrócimy. Będzie tutaj miejsce na mapie, które nie jest odkryte, więc będzie łatwo je tutaj zlokalizować, łatwo do niego przyjść. No i cóż, kamienie są na dole, więc dlaczego miałbym iść przez te stwory? Pójdę na dół.
Tu mamy zamknięte przejście. No i idziemy na dół. A na dole, zmieniając świat, zauważyłem na ścianie taki jakby korytarz czerwony. Pomyślałem sobie, kurczę, coś tam może być, więc usilnie próbowałem tam wskoczyć, a niestety nie udało mi się. Nie wiem. Nie wiem, może tam coś jest, a ja to źle wskakuję, ale chyba nie, bo bym tam jakoś się złapał ściany czy coś. No i tu znowu mamy ten portal, który powoduje, że te pociski przyspieszają. Tu akurat trafił mnie po prostu ten powolny pocisk. Więc trzeba to zrobić w miarę szybko, w miarę sprawnie. Jest to ewidentnie teraz zręcznościówka. Trzeba było jeszcze zmienić portal. Nie jest to takie trudne z tym zmianą, żeby ktoś się nie przerażał, że będzie musiał tam szybko L1 wciskać i tak dalej. Dla mnie, mówię, jest to w miarę tak intuicyjnie, nie ma wielkich problemów. Czwarty kamień w tym momencie uruchomiony, zostaje nam jeden kamień. No i tu pomyślałem, że jedyna opcja to stąd wyjść. Tylko że tu był problem z podskakiwaniem, bo nie potrafiłem doskoczyć do tej ściany. Pierwszy skok, próba, tutaj podskok, odskok, drugi skok i myślę sobie, kurczę, czy to jest jakieś inne wyjście? Mapa nic nie mówi, mówi tylko, że tędy trzeba jednak wyjść. Więc tam były dwa skoki, dwie próby. I teraz zmieniłem świat, czyli trzecia próba. Zginąłem na kolcach. Czwarta próba, nic się nie udaje. Piąta próba i jest sukces, więc nie było tak wiele prób. 5 prób, wszystko się udało. No i teraz trzeba wrócić na górę, no i nie pozostaje nic innego, jeszcze na końcu były kolce, więc mnie zabiły, ale tutaj nie pozostaje nic innego, jak wrócić do tych stworków na górze. Znowu kolce były, więc uniknąłem śmierci. I te stworki trzeba przejść po prostu. Jeszcze z Lejrą rozmawiam, może ona coś powie, ale nic specjalnego. A te stworki trzeba po prostu wyczaić, wyczuć ten moment, kiedy one uderzają, wtedy biegniesz szybko, tu już jak one się chowają i pyk, i udaje się. Nawet nie, po prostu biegniesz, zmieniasz świat. Tak teraz to zauważyłem. Trudny moment tutaj. Zmieniasz kwadratem, podnosi się z tyłu posąg. Tego stwora na dole trzeba zamienić w kamień, jak jest daleko. A teraz wyczuć moment, kiedy przełączasz, podnosisz kamień, zamieniasz w stwora, przełączasz kamień, biegniesz w momencie, kiedy żeby oni cię nie dotykali. To się da zrobić, bo tutaj pokażę na filmie. Zdążyć, bo ten kamień po czasie się zamyka i jest problemik. Spędziłem tutaj 10 minut, żeby to przejść i tu był moment taki, no trochę denerwujący, irytujący. A tutaj też trzeba odpowiednio uruchomić ten portal, żeby obie te jak to nazwać, te macki, które wychodzą, były aktywowane w jednym momencie. Czyli tak jakby trochę podskoczyć i wtedy uruchomić portal. Zaraz tutaj to mi się uda, bo na początku też myślę sobie, no jak ja mam to? O, i w ten sposób. I teraz jak one obie wychodzą do góry, to możemy je przeskoczyć na spokojnie, wyczekać odpowiedni moment i tutaj aktywuję piąty kamień i tylko pozostaje przyjść do naszego strażnika, wartownika, który powinien już być zadowolony z tego, że aktywowaliśmy 5 kamieni i możemy zejść do kopalni. Pomyślałem sobie, że gra tak wizualnie jest trochę podobna do Ori, no ale na pewno nie jest tak rozbudowana jak Ori. Ori nie jest wydany na PlayStation, jest wydany tylko na Xboxa, można zagrać na PC-cie i chyba już nie będzie tak dość długo. Dawno było wydane i no nie wiem, czy ono będzie kiedyś na PlayStation. W każdym razie teraz możemy porozmawiać z naszym wrototwórcą. Wrototwórca Olu daje nam nowe zadanie na płonących skrzydłach. Uderza młotem w ziemię, przez pajęczyny lecimy na dół i jesteśmy w kopalniach. No i ta ciekawość zawsze jest, żeby tu jeszcze coś sprawdzić, żeby zobaczyć, no i co teraz, może coś tu będzie, jakiś kamień szybkiej podróży. Więc tu standardowo portal, portal, ale tu jest potwór. Więc myślę sobie, dobra, sprawdzę jeszcze raz tego potwora, może go przejdę. I to jest taki swego rodzaju mini boss, bo trzeba przed nim uciec. Podchodzę i on znowu stawia mackę, dobra, zmienię portal, puf, i znowu zabija. Więc na ten moment kończę tutaj w tym miejscu i słyszymy się w kolejnym odcinku.